Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii testów piwa. Tym razem lubuskie zielone. Było już lubuskie truskawkowe, będzie jeszcze lubuskie jasne, a tym razem browar Witnica zaprasza nas do zielonego piwerka. 4,2% również tak samo jak w truskawkowym, które było najlepszym na świecie piwem, jakie piłem, jeszcze alkoholowym, więc tam była dyszka. Musicie obejrzeć cały tamten odcinek. Zielony na bazie jasnego. Możliwy osad z naturalnych składników. Zawiera słód jęczmienny. To jest tyle, jeżeli chodzi o opis tego piwka. Niepasteryzowane. Dobra. Odpalajmy. Zobaczmy. O. Pachnie dziwnie, jak takie irlandzkie piwko trochę. Takie inne trochę w smaku. Lekko przypomina akademickie albo raciborskie, ale nie jest tak dziwne w smaku, tylko delikatnie, trochę słodkawe. No, niektórym na pewno przypasuje to piwo. Jak dla mnie 5, może 4 na 10. 4 na 10. Nie umyła się przy truskawkowym. Ale ogólnie cena nie wiem jaka jest, ponieważ dorwałem wersję kolekcjonerską i dostałem też lubuską szklaneczkę. Piwko się prezentuje w następujący sposób. Zaraz Wam to pokażę. Zieloniutkie, jak orężada. No dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Proszę o suby i lajki. Już jest nas 204 osoby. Jeszcze troszkę, żebyśmy do tych 500 doszli, to potem będzie z górki. Dzięki za oglądanie. Subujcie, lajkujcie. Na razie.